Każdy może mieć gorszy dzień. Agnieszka Borowiecka. Na polanie pod dębem mijał dzień za dniem. Słońce coraz śmielej zaglądało między konary drzew, a jego promienie były już na tyle mocne, że śnieg topniał w wielu miejscach. Na niebie pojawiły się pierwsze bociany, a od strony ula dobiegało brzęczenie pszczół. One pierwsze zaczęły robić porządki, nie czekając na wiosnę. Wróble i kosy złożyły już jajka. Sikorki wiły gniazdo w dziupli wydrążonej przez dzięcioła, który siedział teraz na gałęzi i czyścił sobie piórka. Zwierzęta, które nie zapadły w sen zimowy, zaczynały coraz częściej wędrować po okolicy. Tego dnia w pobliżu polany pod dębem pojawił się szop pracz. Zwierz nabrał wielkiej ochoty na ptasie jaja i od rana obserwował gniazdo kosów. Kiedy tylko ptaki się oddaliły, ruszył do ataku. Sójka, która jak zwykle miała całą okolicę na oku, podniosła krzyk. Szop nie zamierzał jednak rezygnować i już prawie sięgał po zdobycz, gdy z zarośli wyłonił się jeleń. A ty tu czego? Warknął.
Nie twoja sprawa.
Odparł zaczepnie szop. Jeleń groźnie zaryczał i nachylił łeb, aby postraszyć go porożem. Szop się wycofał i zniknął pomiędzy drzewami. Jeleń odetchnął z ulgą i w tym samym momencie odpadło mu poroże.
Ojej, ojej!
Zawołały kosy, które przyglądały się wszystkiemu z drżącym sercem.
Co ci się stało, przyjacielu?
Nic takiego, odparł jeleń. To normalne o tej porze roku. A teraz wybaczcie, ale pójdę dalej. W okresie, w którym gubię poroże, czuję się nieswojo.
Co to znaczy?
Zainteresowały się kosy. No, czuję się tak, jakbym nie był sobą. Dzisiaj jest podobnie.
Aha.
Kosy pokiwały główkami ze zrozumieniem.
Nie wiemy, jak ci dziękować za ocalenie naszych jajek, a może i naszego życia. Z szopami nie ma żartów.
Bardzo proszę, to drobiazg. Wielkie szczęście, że akurat tędy przechodziłem. Teraz już naprawdę muszę iść. Nie chcę, żeby ktoś zobaczył mnie bez poroża. Uważajcie na siebie, powiedział jeleń i poszedł w swoją stronę.
Pośród zwierząt, które zapadły w zimowy sen, pierwszy obudził się mały jeż. Jego rodzice smacznie jeszcze spali, ale Jerzykowi tak głośno burczało w brzuchu, że jeż Jerzy w końcu otworzył jedno oko, a potem drugie. Rozejrzał się po norce, spojrzał na syna i powiedział:
Witaj, Jerzyku. Jak się masz? Cześć, tato. Dziwnie się czuję.
Tato jeż ziewnął i się przeciągnął.
Dziwnie, czyli jak? Czuję się tak, jakbym nie był sobą. Jestem też bardzo głodny.
Odparł Jerzyk po chwili zastanowienia.
Rozumiem. Tak czasem bywa, zwłaszcza po przebudzeniu z zimowego snu.
Ja też jestem jakiś nieswój. W norce nie mamy już nic do jedzenia, więc może poszukamy czegoś razem, dodał tato jeż. Tymczasem sowa mądra głowa też nie spała. Leżała w łóżku i patrzyła w sufit, gdy przyszła do niej wiewiórka Spryciulka.
Sowo, jest niewesoło.
No i co? Hu, hu. Mruknęła sowa mądra głowa, nie podnosząc się z łóżka. Nie zawsze może być wesoło, a w ogóle to musisz z tym od razu przychodzić do mnie? Hu, hu.
O rany!
Oburzyła się wiewiórka.
Przynoszę ci wieści, jak zwykle.
Dzisiaj nie chcę wiedzieć o niczym. Hu, hu. Odparła sowa i przewróciła się na bok.
Dobrze, nie to nie. Trzeba było mówić od razu.
Przyjaciółki przez chwilę nie odzywały się do siebie, ale nie trwało to długo. Wybacz, kochana, ale źle się czuję od paru dni. Nie mogę spać i jestem niespokojna. Przepraszam, hu, hu. Wytłumaczyła swoje zachowanie sowa.
Rozumiem. Tak czasem bywa.
Odparła wiewiórka.
To chyba przez zmianę pór roku. Zresztą, moja droga, z tym właśnie do ciebie przychodzę. Wiele zwierząt chyba czuje się podobnie i na polanie robi się nerwowo.
Uhu, opowiadaj! Sowa usiadła na łóżku.
Po pierwsze, w okolicy pojawił się szop. Przegonił go jeleń, ale nie wiadomo na jak długo. Po drugie, dziki taplały się w błocie. Spodobało się to młodym zającom, które się do nich przyłączyły. Wszystko jak zwykle obserwowała sójka. Zaczęła straszyć zajączki, że jak rodzice je zobaczą, to będą bardzo niezadowoleni. Rzeczywiście, kiedy pojawili się państwo zającowie, to dopiero się zaczęło. Zające zaczęły krzyczeć na dzieci, że jak one wyglądają. Sójka zaczęła krzyczeć na dziki, że to ich wina, a dziki krzyczały na sójkę, żeby zajęła się swoimi sprawami. A potem z gawry wyszedł niedźwiedź.
Ojeju!
Jęknęła sowa.
Żebyś wiedziała, że jeju.
Spryciulka kiwnęła głową.
Awantura o ubłocone zajączki wybudziła go ze snu. Był bardzo zły. Po trzecie, jeleń po przygodzie z szopem zniknął bez pożegnania, a sarny odeszły w poszukiwaniu pożywienia, gdyż paśnik od kilku dni jest pusty.
Wiewiórka rozłożyła ręce, a sowa zmarszczyła czoło. Faktycznie trochę to niepokojące, hu, hu, przyznała. Trzeba zorganizować spotkanie. Poproś sójkę, żeby zwołała zwierzęta na polanę, hu, hu. Jakiś czas później u stóp starego dębu zebrali się wszyscy mieszkańcy polany i okolic. Pojawił się nawet kret, który podczas jesiennych deszczy opuścił swoją norkę w obawie przed zalaniem. Teraz postanowił wrócić. Wśród zebranych rozeszła się wieść, że obudzony niedźwiedź był nie tylko zły, ale i bardzo głodny. W trosce o mieszkańców polany postanowił odejść na jakiś czas i zaspokoić głód gdzie indziej. Zające przyznały, że byłyby spokojniejsze o dzieci, gdyby to samo zrobiła łasica.
O co wam chodzi?
Oburzyła się łasica.
Nie wierzę własnym uszom. Obiecałam, jak wszyscy, że na polanie będę panować nad instynktami i słowa dotrzymam. Nigdy, ale to przenigdy nie zrobiłabym krzywdy waszym dzieciom. Już zapomnieliście, jak godzinami bawiłam się z nimi na śniegu? Poza tym zimowych zapasów miałam pod dostatkiem.
Zające spuściły głowę. Obrażona łasica prychnęła i pobiegła w głąb lasu. Ładnie się zaczyna, pomyślała sowa. Odchrząknęła kilka razy, żeby uciszyć zebranych, a potem rzekła. Hu, hu, kochani, zwołałam to zebranie, bo doszły mnie słuchy, że na polanie i w okolicy zrobiło się nerwowo. Wybuchają kłótnie, niektórzy z was dopiero się przebudzili, a większość jest zapewne głodna i nie w humorze, hu, hu. Nie w humorze to mało powiedziane, przerwał jej lis. Moja żona zaniemogła i całymi dniami wyleguje się przed norką. Nawet nie ma ochoty się odzywać.
A mnie nikt nie przywitał,
wykrzyknął rozżalony kret.
Wróciłem po kilku miesiącach i nikt nawet nie zwrócił na to uwagi.
Może nikogo nie obchodzi to, że wróciłeś, burknął borsuk. Cisza! Krzyknęła sowa. Dajcie mi skończyć! Jak sami widzicie, co chwilę wybuchają kłótnie, hu, hu.
Niektórzy dziwnie się czują i zachowują inaczej niż zwykle, jak lisica czy jeleń, który zniknął bez słowa. Ja sama nie spałam od paru dni. Chcę tylko, żebyście wiedzieli, że to normalne. Pewne mądre powiedzenie mówi, że zawsze po burzy wychodzi słońce. Zimne dni miną, głód też, a kiedy będzie więcej słońca i więcej jedzenia, to humory na pewno też dopiszą. Nie zawsze jest dobrze. Każdy czasem jest głodny, zły, czuje się nieswojo, czy ma ochotę z kimś się pokłócić. Każdy potrzebuje czasem pobyć samemu, zwłaszcza o tej porze roku. Hu, hu. Kiedy gorszy czas mija, wtedy jeszcze bardziej doceniamy te dobre chwile, a dzięki temu nasze życie jest pełniejsze. Nie zapominajcie o tym. Postarajcie się też być bardziej wyrozumiali dla innych przez najbliższych parę dni. Jeśli ktoś czuje, że może mu być ciężko zapanować nad instynktem, niech weźmie przykład z niedźwiedzia i odejdzie na jakiś czas. Niedługo znów wszyscy się spotkamy. Byle do wiosny, moi drodzy. Hu, hu!
Byle do wiosny.
Powtarzały sobie w duchu zwierzęta, rozchodząc się do swoich zajęć. Po tym, co usłyszały od sowy, zrobiło im się jakoś lżej na sercu.